W tej nocy uznałem, że te wakacje spędzę w Bieszczadach. Ale teraz wiem, że to nie był najlepszy pomysł. Bo ktoś tu ewidentnie czyhał na mnie.
No także chyba trzeba ruszać w takim razie. To... Wow. No niesamowite, naprawdę. Dobra, to... Gdzie nas w takim razie prowadzi? Okej. Co myślicie? W lewo czy w prawo? Zanim je... Zapauzujcie najlepiej i dajcie znać w komentarzach, w którą stronę byście poszli. W lewo czy w prawo? Eee, pójdę w prawo, no eee, bo lewica to chyba nie jest chyba najlepszą drogą. Nie, chyba nic nie stoi. Nie no, to chyba zwykła chatka, no co może tam się sobie wydarzyć? No, zwykła drewniana chatka w środku lasu, chyba. Tu też coś tam chyba jest, ale to, to, to nie, to zobaczymy w takim razie, co tu mamy. <laughs> O Jezu, coś tu w ogóle nie poodkurzał chyba widzę. Coś tu było za oknem. Młot. Ej, to czego mi będzie? Nie wiem. To, ale... Przepraszam, ja już wychodzę, no. Ja, ja nic sobie nie zrobiłem. Ej, bądźmy jak kulturalnie, no to zamknę sobie drzwi i już odwidzę, spokojnie. Nie ma żadnego problemu, no. Ja to, to, to tylko ja tam rzecz sobie przyszedłem i, i tyle tam. Ej, tu też jakieś, jakieś miejsce. O kurczę, no wielka ta chata jest. Tylko akurat... Nie no, chyba każdy typowy dom, który akurat jest w środku lasu, no to co może być złego w ogóle tutaj? Wcale nie wzbudza żadnych podejrzeń w ogóle, co tam może się wydarzyć?
Aha, bo rozumiem, że auto mi się zepsuło z tego wszystkiego, więc chyba będę musiał wzywać jakiegoś mechanika, czy coś takiego. No dobra, wchodźmy, to co może się tam wydarzyć? No, czy, czy najwyżej tam nic nie ma? A. Mm. Okej, no to chyba, no chyba to, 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 to chyba to nie dla mnie to, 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 to. I chyba na nie, zresztą nie widzę żadnego dzwonka. Eee, więc chyba najwyżej... Więc najwyżej będę musiał kogoś innego tam wołać najwyżej. A! Widocznie brak silnika. Ale chyba zresztą chyba nic innego nie widzę poza lasem, no do, do którego by... Czekaj. E, dobra, nie mogę tam, no to... A coś tam w ogóle jest, no nie wiem. Może coś tam by było. No dobra, idę do tej posiadłości, tylko jeszcze nie wiem jak miałem się tam dostać. Czy co, że mam w ten sposób zrobić włam? No nie wiem, czy to takie byłby mądre, ale... Ło! To było prostsze niż sądziłem. Hm, no dobra. Co może się stać, jak komuś wejdę? E, dzień dobry. Może bym zapukał, nie wiem. O, dzień dobry, proszę pana. Oj, oj. Co ja mam? Oj, oj. E, wywrócił się chyba pan na krześle, chyba widocznie. P, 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 p. Klucz potrzebny. Oj, oj! Oj, oj! Weź mi stąd! Weź mi to stąd! Co to jest? Coś mu się zalęgło tutaj. Bez jaj! Boże święty!
Dobra, spokojnie. To, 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 to. To wyda się ten pan coś chyba potrzebował ode mnie, nie wiem. No to nie wiem, to ja mogę najwyżej coś załatwić, spokojnie. Coś na pe... Jak, jak najwyżej jest potrzebna pomoc, to, to najwyżej ci po... O, o, Jeszcze raz mi tak zrobi, nie wytrzymie. Gdzie pan ma jakiś, nie wiem, psikacze na nie, na takie, na takie rzeczy, bo... Dobra, mi z tym wypadł. Co ja mogę, co keks? Nie ma? Nie ma co by mi wyskoczyło na twarz? Nie? Eee, mm. Łe. Fuj. Jaka glizda. Łe. Dobra. Oj, oj. Dzień dobry. Jeju. Jakiego sprinta chłop dostał. Chyba faktycznie chłop wysportowany jak nie wiem. Najwyżej jaka jest potrzebna pomoc, no to ja chętnie pomogę, nie? Ja mogę najwyżej... Ty, ja, ja, ja najwyżej mogę ci pomóc, pająkiem, spokojnie. Nie ma pan jakiegoś, nie wiem, sprzęciora czy coś takiego, nie wiem. Czy coś, nie wiem. Cokolwiek. Nie? Oj, oj, o, panie! Miałem zamknięte oczy, więc sobie nie wiedziałem, co tam było. Mm, hmm. Nic tu nie ma. To co ja mam? Jest klucz, dobra. Myślałem, że B będzie gorzej, ale... Z tym szukaniem, ale okej, jest fajnie. Ale spoko, dobra. Yy, chyba faktycznie... Czekaj. Gdzie to coś jest? Wolę tego czegoś nie tykać. Wolę nie. No niech to coś idzie. Co pan tu ukrywa w tej piwnicy? Zgadłem, piwnica. O! Dzień dobry. Nie no, ty, spokojnie, to ja... Hmm. Co pan w ogóle robi? Ej.
Eee... Co to miałoby... Aha, pan, pan sobie chyba tak biegnie sobie, chyba... To, to chyba jest to, jest co, co pan lubi chyba. Okej, spoko. Jak za pan lubi pobiegać sobie, spokojnie, nie ma problemu. Aha, tu kolejny klucz jest potrzebny. Dzień dobry. No, potrzebuję tego chyba coś, żeby naprawić mój samochód, więc... Zaby tego potrzebuję najwyżej tylko jedną rzecz, okej? Ja już stąd idę, spokojnie. Niech pan se pobiega, a ja idę. A. Okej. I co to? Te... To ja co, zgarnąłem ten silnik? Chyba tam, no, czy, czy coś innego do naprawy e, mojej fury. Więc chyba to chyba to jest to, no to jest to, to chyba ewidentnie jest chyba... No to ładnie. Naprawiam furę i, yy, i biorę wypad. No to, no to czym prędzej. Jaki pan duży. Co